Hello, Conspiracy of the Rich readers.
Witajcie, czytelnicy Spisku Bogatych, tu Robert Kiyosaki.
This is Robert Kiyosaki. As you can tell, I'm uh, back home in Hawaii.
Jak widzicie, wróciłem do korzeni na Hawaje.
It's my beach home here, and I'm here to uh, enjoy the Easter Bunny and have a good time.
Mam tu dom nad oceanem. Przyjechaliśmy spędzić tu święta.
I just can't believe how much sun I've gotten already.
Dziękuję, że bierzecie udział w moim projekcie Spisek Bogatych.
But anyway, thank you for being a participant in the Conspiracy of the Rich book. It is a bold experiment.
Na mojej stronie jest już dostępny wstęp do części drugiej.
And uh, this Thursday night, this coming Thursday, there's gonna be a little break in the pattern, and you'll be receiving the introduction to part two.
Ten wstęp to krótkie podsumowanie tego, o czym do tej pory mówiliśmy w książce. Takie streszczenie, niecałe tysiąc słów jako wstęp do tego, o czym będziemy mówić później.
And the introduction to part two is just a really short blurb about what we've covered so far in Conspiracy of the Rich, and, uh, now what we're gonna be doing into the future. But it's a summary, and it's very short. I think it's less than a thousand words. So anyway, thank you very much for being a participant.
Jeszcze raz dziękuję za wasz udział.
Part two is essential, but so is part one.
Część druga jest bardzo ważna, podobnie jak pierwsza.
By understanding the history of the conspiracy, I think it'll make understanding part two, how what you and your family can do to protect yourself and actually prosper in the coming years.
Znajomość historii spisku pomoże ci lepiej zrozumieć część drugą. Piszę, co ty i twoja rodzina możecie zrobić, by się zabezpieczyć i zarabiać więcej w nadchodzących latach. A więc część pierwsza jest ważna, druga także.
So part two is important, but part one is, is, is also very important.
Dużo łatwiej jest przewidzieć przyszłość, gdy się dobrze zna przeszłość.
And history will make seeing the future a lot easier. So thank you for being a participant in this Conspiracy of the Rich book.
Dziękuję, że czytasz moją nową książkę. Wierzę, że już cię czegoś nauczyła.
Uh, trust you've learned from it.
Mamy teraz wspaniały moment.
And, uh, it's really quite a great time. I'm, I'm, I'm very excited about the future.
Patrzę w przyszłość z wielką radością, a w części drugiej wyjaśnię, dlaczego według mnie jest to najlepszy moment dla ciebie i twojej rodziny.
So in part two, I'll be explaining to you why I'm excited and why this is the best time for you and your family to actually be proactive, not hiding and cowering under the bed like a lot of people are, hiding their money in their mattresses, wondering if is the economy coming back and all that.
Dlaczego właśnie teraz powinniście działać, a nie kulić się i chować pod łóżkiem albo ukrywać pieniądze w materacu, jak czasem ludzie robią w nadziei, że gospodarka znów stanie na nogi.
Because in my opinion, history is history and the future is future, and the future is gonna be very different.
Moim zdaniem historia to historia, a przyszłość to przyszłość i będzie zupełnie inna. Wiele się zmieni, ale ci, którzy się na to przygotują, świetnie sobie poradzą.
It's gonna be a very different future, and for those who are prepared for it, you'll do very well. So anyway, thanks again.
Wprowadzenie do części drugiej jest krótkie, podsumowuje część pierwszą, wprowadza nas w część drugą, mówiącą o tym, jak ty i twoja rodzina możecie sobie świetnie poradzić w przyszłości.
This Thursday night, introduction to part two. It's really short. I think it'll just summarize part one and then get ready to move on to part two about how and you, you and your family and loved ones can do well in the future. Again, thank you for being a participant in Conspiracy of the Rich, and, uh, see you soon.
Jeszcze raz dziękuję ci za udział w Spisku Bogatych i do zobaczenia.
Thank you.